Choinka bożonarodzeniowa, prosiaczek Pimpek i świąteczny dzwoneczek. W małej, ośnieżonej wiosce mieszkał wesoły prosiaczek Pimpek. Uwielbiał święta Bożego Narodzenia, pachnące pierniczki, choinkowe lampki i śnieg skrzypiący pod łapkami. Pewnego ranka, podczas porządków w stodole, Pimpek znalazł mały, srebrny dzwoneczek. Leżał w kącie, lekko zakurzony, ale wciąż dzwonił cicho, gdy się go potrząsnęło. Ciekawe, skąd się tu wziął? Zastanawiał się Pimpek. Mama prosiaczka powiedziała, to magiczny dzwoneczek. Gdy ktoś w potrzebie go potrząśnie, spełnia jedno dobre życzenie. Pimpek był zachwycony. Postanowił, że użyje dzwoneczka, by sprawić radość wszystkim mieszkańcom wioski. Płatek śniegu, zimowa przygoda. Prosiaczek ruszył na spacer po śnieżnej wiosce, potrząsając dzwoneczkiem. Pierwszym, kogo spotkał, była mała sarenka, która utknęła w zaspie. Och, pomóż mi, poprosiła. Pimpek potrząsnął dzwoneczkiem i zaspę rozstąpił się magicznie, a sarenka mogła przejść bezpiecznie. Dziękuję, podskoczyła wesoło. Następnie Pimpek spotkał zmarzniętego kotka, który szukał drogi do domu. Ponownie potrząsnął dzwoneczkiem i kotek odnalazł swoją drogę, a jego futerko rozgrzało się ciepłem dzwoneczka. Błyszcząca gwiazda, największe życzenie Pimpka. Na końcu spaceru Pimpek wrócił na rynek wioski. Spojrzał na wszystkich mieszkańców, małych i dużych, którzy przygotowywali się do Wigilii. Chciałbym, żeby każdy był szczęśliwy w te święta, powiedział głośno i potrząsnął dzwoneczkiem. W jednej chwili wioska rozświetliła się milionem kolorowych świateł, powietrze wypełnił zapach pierników, a wszyscy mieszkańcy poczuli w sercach radość i ciepło. Pimpek uśmiechnął się szeroko. Wiedział, że najpiękniejsze święta to te, które dzielimy z innymi. Od tej pory, co roku, prosiaczek Pimpek potrząsał magicznym dzwoneczkiem, przypominając wszystkim, że dobro i przyjaźń są największą świąteczną magią.